Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rejstus i zapraszam was na kolejnego Daily Newsa, tym razem przygotowanego na drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam do oglądania. Wiemy, że wiele osób nastawiło się na wczorajszą premierę Drakensang Online Dark Legacy, największego i najbardziej rewolucyjnego dodatku w historii gry. Niestety, na Mroczne Dziedzictwo będziemy musieli jeszcze poczekać. Dodatek zalicza małe opóźnienie. Na szczęście nie są to miesiące czy tygodnie, ale dni. Drakensang Online Dark Legacy wystartuje jutro, czyli trzeciego grudnia. No to czekamy. W czwartek dowiecie się o wszystkich nowościach, które czekają was w tym hack and slashowym i dostępnym po polsku M M O R P G u. Mortal Online dwa miał w ten weekend beta testy stresowe, w ramach których gracze mogli sprawdzić grę, jej zawartość, ale i optymalizację oraz wydajność serwerów. Nie wszyscy mieli taką szansę, bo aby wziąć udział w testach, trzeba było otrzymać klucz. Niemniej wejściówek było sporo, bowiem twórcy deklarują, że rozesłali ich ponad czterdzieści tysięcy, więc każdy realnie zainteresowany Mortal Online dwa miał szansę sprawdzić grę. Niestety, z tych czterdziestu tysięcy wejściówek nie wszystkie zostały wykorzystane. I to delikatnie mówiąc, bowiem deweloperzy liczyli na rekord graczy, a otrzymali zaledwie dwa tysiące jednocześnie zalogowanych osób na serwerze w szczytowym momencie. Mortal Online dwa ma podobne możliwości, ale znacznie więcej osób równocześnie bawiło się w produkcji, ale niestety nie udało się tego sprawdzić. Zakładano, że uda się zgromadzić znacznie większą ilość zainteresowanych, a może nawet pobić rekord świata. Jak sami widzicie, liczba ta jest raczej skromna. Niemniej, jak na niszowy produkt, jakim jest Mortal Online dwa, wynik ten wciąż jest całkiem wysoki. Należy również zwrócić uwagę, że testy stresowe Mortal Online dwa miały swoje problemy. Nie można było zalogować się do gry, utworzyć postaci, a potem w pierwszym mieście gra postanowiła nieco szaleć, jeśli chodzi o optymalizację. Wszystko z powodu nadmiaru osób w jednym miejscu. W efekcie testy stresowe nie pokazały, czy tytuł realnie poradzi sobie z większą ilością graczy na jednym serwerze. Globalna anglojęzyczna wersja Royal Quest rozpoczęła właśnie nowy etap w swojej historii. Od wczoraj, pierwszego grudnia, nie wejdziemy już na serwer Elgor. Royal Quest przeniósł się do nowej firmy One C Games, która jest od dzisiaj nowym domem dla tego M M O R P G. Także od wczoraj możecie transferować swoje konta i od razu z marszu kontynuować przygodę z Royal Quest. Oczywiście po wcześniejszym pobraniu klienta. Mamy nadzieję, że nowy wydawca ruszy z kampanią fabularną i przywróci blask tej grze, albo przynajmniej będzie dostarczał regularne aktualizacje. Na kanale YouTube P C Gamer pojawił się prawdziwy rarytas, niemal trzydziestopięciominutowy gameplay z Book of Travels, gry, której nie można porównać z niczym innym na rynku. Producenci Book of Travels stawiają na unikatowe doświadczenia, bez gonitwy za itemkami, bez raszowania poziomów doświadczenia czy bez wyzywających się dzieciaczków. Jak mówią, liczba graczy na serwer będzie ograniczona, a spotkania z innymi graczami będą rzadkością. Choć największe wrażenie robi i tak oprawa graficzna, niecodzienna, nietuzinkowa, po prostu przepiękna. No i to już wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news spodobał się najbardziej, no i do usłyszenia już jutro. Cześć!